500 tancerzy i muzyków w przedziale wiekowym od 7 do 19 lat uczestniczyło w IX Wojewódzkim Przeglądzie Zespołów Tańca Ludowego, który odbył się 23 maja bieżącego roku we Włodawie. Na scenie plenerowej przed budynkiem Młodzieżowego Domu Kultury od godziny 9 prezentowały się 24 zespoły w trzech kategoriach wiekowych: do 10 lat, od 11 do 14 oraz od 15 do 19 lat. Impreza ta, należy to podkreślić, jest jedynym wydarzeniem tego typu skierowanym do dzieci i młodzieży na Lubelszczyźnie. Patronat nad przeglądem w tym roku sprawowali marszałek województwa lubelskiego, lubelski kurator oświaty, starosta włodawski oraz burmistrz miasta Włodawy. Występy oceniało trzyosobowe jury w składzie: Bożena Baranowska, choreograf i instruktor kategorii S, przewodnicząca jury, Adam Maruszak, muzyk i folklorysta oraz Jan Pogonowski, choreograf kategorii S. Każdy z zespołów miał do zaprezentowania dwa układy tańców narodowych bądź regionalnych. Poprosiliśmy o podzielenie się spostrzeżeniami samych jurorów poziomem artystycznym oglądanych prezentacji.
Trudno byłoby mi zapewne w krótkim czasie oceniać wszystkie grupy, ale może tylko ogólne jakieś takie spostrzeżenia, które wynoszę z tego przeglądu. Sam fakt, że ten przegląd się odbywa, już jest pewnym sukcesem i daje świadectwo, że przeglądy są tego rodzaju potrzebne. Przede wszystkim wyrażam jakieś zaniepokojenie, że jednak gro zespołów, większość gra pod playbacki. Mało tego, nie pod playbacki w wykonaniu kapel autentycznych, ludowych, czy też nawet symfonicznych, bo takie były, przynajmniej czysto i dobrze brzmiące, natomiast wiele nieporozumień i niepokojów wywołują nagrania z keyboardów, sztuczne perkusje, jakieś sztuczne instrumenty, więc to jest dużym zaniepokojeniem. Wydaje mi się, że po prostu to wynika na pewno z faktu, że żeby muzyk wyszedł na scenę, był sprawny, musi wiele lat najpierw uczyć się, dopiero może być członkiem kapeli. No niepokoi brak tych kapel, niepokoi brak młodzieży, która po prostu gra, a przecież są szkoły, są ogniska muzyczne, które powinny jakby dawać również możliwości grania takiej muzyki ludowej.
Ale mimo wszystko były rodzynki wśród tych grup.
Były i to cieszy, były kapele zupełnie poprawnie grające. Oczywiście jak w każdym działaniu można by ileś uwag zresztą przekazać. No bardzo dobrze, że są te kapele, że grają prawdziwą muzykę ludową.
Druga grupa wiekowa, druga kategoria. No tutaj były ciekawe choreografie, ciekawe regiony. Oprócz takich powtarzających się, gdzie miało kilka zespołów, to tutaj Górale Żywieccy, tańce kaszubskie cieszyły się popularnością, tańce łowickie. Najstarsi to już takie regiony, prawda, kameralne, biłgorajskie, były tańce pokazywane chełmskie, lubartowskie, a więc takie niepopularne, prawda, które można zobaczyć, a więc z naszego regionu i bardzo dobrze, ponieważ no, trzeba je popularyzować właściwie na cały kraj i w Polsce, a nie są dobrze znane. Są zespoły, które naprawdę są na wysokim poziomie, są zespoły, które jeszcze muszą popracować. Trudno, no chciałoby się nagrodzić wszystkich za to, że chcą, że pracują, że pomimo no, różnych form dostępnych na naszym rynku wybierają jednak folklor, tańce ludowe i to jest przepiękne. Część zespołów bierze również, i to też widać, udział w przeglądach tańców polskich, tańców ludowych w formie towarzyskiej. Tutaj mieliśmy takie właśnie przypadki. No brakowało nam jednak tutaj kostiumu. To jest przegląd zespołów tańca ludowego i tu musi być i muzyka, tu musi być folklor, do tego potrzebny jest kostium. Mam nadzieję, że będzie w miarę sprawiedliwie oceniona każda grupa. Wiem, że nie obejdzie się bez jakichś rozczarowań, ale chciałabym bardzo prosić i podkreślić, że być może za rok, w następnych latach, żeby to była mobilizacja, a nie jakieś załamanie, że skoro nie dostaliśmy nagrody, czy nie zostaliśmy zauważeni, każdy został zauważony i mam nadzieję, że te grupy będą się rozwijały i z roku na rok no, będą nagradzane i coraz lepsze.
Zwycięzcami tegorocznej edycji przeglądu zostali w kategorii do 10 lat pierwsze miejsce Zespół Pieśni i Tańca Kresowiak, Stowarzyszenie Zespołu Pieśni i Tańca Kresowiak w Woli Uhruskiej, drugie miejsce Zespół Tańca Festa, Szkoła Podstawowa w Niedrzwicy Dużej, ex aequo trzecie miejsce Zespół Tańca Ludowego Motycz, Szkoła Podstawowa w Motyczu oraz Zespół Tańca Ludowego Dzierzkowiacy, Dzierzkowiacy Grupa Młodsza, Gminny Ośrodek Kultury w Dzierzkowicach. W kategorii 11-14 lat pierwsze miejsce zajął Zespół Pieśni i Tańca Roztocze, grupa druga Tomaszowski Dom Kultury w Tomaszowie Lubelskim, Drugie miejsce zespół tańca ludowego Zezulanie, Szkoła Podstawowa w Zezulinie. Trzeciego miejsca w tej kategorii nie przyznano. W kategorii 15-19 lat pierwsze miejsce zajął zespół tańca ludowego Tanew, grupa starsza, Młodzieżowy Dom Kultury w Biłgoraju, drugie miejsce dziecięcy zespół tańca ludowego Ryki, trzecie zaś miejsce zespół pieśni i tańca ludowego z Opola Lubelskiego. Nagrodę burmistrza Włodawy otrzymał zespół tańca ludowego Włodawiacy z Młodzieżowego Domu Kultury we Włodawie.